A więc co to w ogóle jest ten parametr? Tak najprościej mówiąc, to jest dodatkowa literka we wzorze, tak? Normalnie mamy jakiś wzór już gotowy, gdzie x i y tylko są niewiadomymi, no i podstawiasz jakąś liczbę za x, tak? No i liczysz y, tak? No i tyle, masz punkt. A w zadaniu z parametrem mamy jeszcze jedną niewiadomą. Zazwyczaj, najczęściej to jest to litera M, to jest ten nasz parametr. I teraz taki najprostszy przykład. Co byś tutaj wstawił za tego m, tak? Ile musiałby być równy m, żeby to równanie z polecenia było identyczne jak to na dole? No prosta sprawa, m musiałoby być równe trzy. Za m byśmy podstawili trzy i wtedy te równania byłyby identyczne, tak? No, na takiej zasadzie to działa, tylko że pytania zazwyczaj są no, troszkę trudniejsze. Ale wystarczy znać trochę teorii. Na przykład, jaki musiałby być m, żeby ta funkcja była rosnąca? Przy x musi stać dodatnia liczba, żeby funkcja była rosnąca, więc m musi być dodatni, czyli jakakolwiek liczba większa od zera, czyli m musi być po prostu większy od zera. I to byłaby odpowiedź, tak? Bo tak się zapisuje liczby dodatnie. To znaczy tak zapisalibyśmy, że m jest dodatnie, że jest większy od zera po prostu. A gdyby ta funkcja miała być malejąca, to m mniejszy od zera, no bo musi stać ujemna liczba przy x. A co gdyby zapytali cię na przykład, jaki jest m, jeżeli miejscem zerowym tej funkcji byłoby minus dwa, zero oczywiście, tak? Czyli miejscem zerowym byłoby minus dwa, bo podaliby ci samego x tak naprawdę. No nie podaliby punktu, tylko powiedzieliby miejsce zerowe to minus dwa. No bo wiadomo, że jak podają miejsce zerowe, to chodzi o x, bo y i tak byłby zero, taki sam, bo to jest miejsce zerowe, tak? No a więc w naszej funkcji przepisałbyś m, podstawił minus dwa za x, tak? Tam było jeszcze plus cztery i to się równa zero, tak? Bo chodzi o to, że minus dwójka podstawiona za x ma wyzerować to równanie, tak? Bo jest miejscem zerowym. E, tylko dla jakiego m by tak było? Uporządkujmy to trochę, bo m razy minus dwa to się po prostu pisze minus dwa m. Czwórkę przenosimy na lewo, czyli to nasze minus dwa m musiałoby być równe minus cztery. Po podzieleniu na minus dwa wychodzi, że m, samo m musiałoby być równe dwa. To znaczy, o proszę, sprawdzenie. Podstawiamy do wzoru za tego m dwójkę i mamy taki wzór. No to policzmy jego miejsce zerowe. dwa x równa się minus cztery, x równa się minus dwa. O proszę, jeżeli w miejscu m tu we wzorze pojawiła się dwójka, to wtedy powstał taki wzór dwa x plus cztery, którego miejscem zerowym byłoby minus dwa. No to znaleźliśmy tego m. Tak, czyli musi być tylko spełniony ten nasz warunek. Na przykład, jaki musiałby być m, żeby do tej funkcji należał punkt jeden, siedem. O! No to m razy x przepisujemy, tylko że za x wstawiamy tą jedynkę, tak? Podstawiamy punkt jeden, siedem. jeden za x, siedem za y. Plus cztery. No i po podstawieniu jedynki za x, no wynik ma wyjść siedem, tak? Bo jest punkt jeden, siedem. No to widać tutaj, że żeby wyszło siedem, to musiały być cztery plus trzy. No to jeden razy m musi być trzy, no to m to trzy po prostu. Podstawiamy trójkę za m, czyli wzór to będzie trzy x plus cztery teraz. No i widać, że po podstawieniu jedynki Wyszłoby z tego siedem, no to to byłaby nasza funkcja, do której należy ten punkt jeden, siedem. O to chodzi w tym parametrze, musi być spełniony warunek i najczęściej to jest, że musi pasować jakiś punkt do funkcji, albo musi zerować tę funkcję konkretny x, tak? Jak było w poprzednim przykładzie. Albo musi być rosnąca, malejąca, coś w tym stylu, tak? Tylko zazwyczaj nie dają ci samego m, tylko jakiś nawias z tym m-em. I jak mamy to zadanie, kiedy ona ma być rosnąca? No to rosnąca jest wtedy, kiedy a, czyli współczynnik a, to tu, jest większe od zera, tak? Dodatnie. I wtedy musisz wiedzieć, że a, czyli współczynnik a, to co mnoży x, to nie jest m ani dwa, czy tam minus dwa. To jest całe wnętrze tego nawiasu. M minus dwa, cały nawias, bo cały nawias mnoży x. I wtedy całe to m minus dwa, czyli cały współczynnik a ma być większy od zera, czyli m większe od dwa. Nierówność trzeba rozwiązać. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to zapraszam do lekcji o nierównościach. O to w tym chodzi. Po prostu tym razem nie porównujemy, tak jak w poprzednich przykładach, m, tylko cały nawias z m i o to w tym chodzi. Tak, jeszcze jeden przykład wprowadzający, jakie musiałoby być m, żeby należał punkt jeden, cztery do tej funkcji. No to to m minus dwa przepisujemy, za x podstawiamy jedynkę, plus jeden przepisujemy, no i ma się równać ile? No cztery, tak? Bo punkt jeden, cztery. Jedynka za x, cztery za y, za wynik. Po wymnożeniu tego i przeniesieniu tej jedynki na prawo, wychodzi, że m minus dwa ma się równać trzy, czyli m musi być równe pięć. No jak w tamtym pierwszym nawiasie za m podstawimy piątkę i w nawiasie będzie pięć odjąć dwa, to nasza funkcja przybierze taką postać trzy x plus jeden. No i do niej jakbyśmy postawili jedynkę za x, to wynik wyjdzie cztery, tak? A więc dzisiaj omówimy sobie zadania z funkcją liniową i z parametrem. Tutaj jest lista zadań, to jest część pierwsza, potem zrobię drugą z jakimiś trudniejszymi. Zobacz, czy coś Cię tu interesuje, może wszystko już umiesz. No i pierwszy punkt A leży na wykresie takiej funkcji. Mamy wyznaczyć m. Bardzo proste, bo patrzcie. Musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, ile tu jest niewiadomych. Y, czyli f od x to jedna. X to druga. M występujące dwukrotnie to trzecia niewiadoma. Jeżeli macie punkt taki jak ten, gdzie zero to x, y to jeden, no to możecie usunąć dwie z trzech niewiadomych i zostanie wam wtedy jedna niewiadoma, a to się wtedy da policzyć jednym równaniem. No i podstawiamy za y leci jedynka, m minus dwa przepisujesz, razy zero za x, dodać m minus trzy. To się oczywiście zeruje i wychodzi, że jeden to się równa m minus trzy, czyli m to cztery. No i właściwie to tyle. Czyli nasza funkcja to, no za m leci czwórka, to w nawiasie wyjdzie dwa x plus cztery odjąć trzy, czyli plus jeden. Dla jakiego m cała ta funkcja jest rosnąca? To jest najczęstsze zadanie, mi się wydaje, na maturze, z parametrem w każdym razie.
No funkcja jest rosnąca, kiedy tu przy x stoi dodatnia liczba. Ta liczba, która mnoży x, to jest a, tak? Współczynnik kierunkowy. Więc piszemy warunek, że to a musi być większe od zera. I jeszcze wiemy, że a to się równa m minus jeden. Nie musicie tego tak zapisywać. Po prostu chciałem, żebyście taki najładniejszy, najpoprawniejszy zapis znali. A jest większe od zera i a jest równe m minus jeden. Jeżeli przed x stoi nawias, to cały ten nawias to jest a, współczynnik a. Czyli m minus jeden większe od zera wychodzi po połączeniu tych dwóch warunków. Czyli m większe od jeden. No i to w sumie tyle, koniec. Bo każda liczba większa od jeden, jak ją podstawicie tam do nawiasu, o tu, no da z nawiasu dodatnią, dodatnią liczbę. I wtedy funkcja będzie miała dodatnią liczbę przy x, czyli jest rosnąca. A teraz podobne zadanie, dla jakiego m funkcja jest stała? Stała jest kiedy? Stała jest wtedy, kiedy a jest równe zero, tak? Bo tu musi wyjść zero, żeby wyzerowało x, no i żeby ten wzór się ograniczył tak naprawdę do czegoś takiego, że f od x, tak, czyli y równa się samo to trzy tu z końca. Wtedy byłaby stała. Tak, bo wtedy byłaby to pozioma linia w y równym trzy. Bardzo szybko się robi takie zadanie. Po prostu m odjąć jeden musi być równe zero, czyli m równa się jeden. Koniec. Funkcja jest malejąca dla jakiego m? No, tu kolejny warunek, którego jeszcze nie użyliśmy, że a musi być ujemne, a musi być mniejsze od zera, czyli to, co stoi przy x, wtedy jest malejące. Czyli m kwadrat odjąć jeden mniejsze od zera, czyli m kwadrat mniejsze od jeden. No jak to rozwiązać, jeżeli nie wiemy nic o funkcji kwadratowej? Chyba się nie da. Trzeba coś wiedzieć. Na pewno jest kilka sposobów, jak to rozwiązać. Przede wszystkim można to rozpisać tak, że m mniejsze od jeden i m większe od minus jeden. No taka jest zasada rozwiązywania nierówności, że przepisujemy tak jak było, tylko tu znika kwadrat. I oczywiście po spierwiastkowaniu tego, no tylko że pierwiastek z jeden to i tak będzie jeden. A tu odwracamy znak i po prawej jedynka zamienia się w minus jedynkę. Z tego wychodzi taki przedział od minus jeden do jeden. O, taki kółka niezamalowane, więc byłaby to odpowiedź C, bo jak kółka niezamalowane, to nawiasy okrągłe. Drugi sposób to potraktowanie tego jak funkcji kwadratowej, no takiej x kwadrat odjąć jeden. Załóżmy, że chcemy ją narysować. Łatwo można policzyć, jakie byłyby jej miejsca zerowe. Tak to nawet widać. jeden i minus jeden, zaznaczmy je. Mamy miejsca zerowe i teraz trzeba narysować parabolę, ramiona są w górę. Jak nie wiesz, o co chodzi, to odsyłam do playlisty o funkcji kwadratowej. W każdym razie tak by wyglądała ta funkcja, tu są jej miejsca zerowe. No i było pytanie, kiedy ona była mniejsza od zera, tak? No to widać, że na tym fragmencie od x minus jeden do jeden. No w tym przypadku m, tak? Czyli od m od minus jeden do jeden. Stąd taka odpowiedź właśnie C. Miejscem zerowym tej funkcji jest liczba trzy, znajdź m. No jeżeli trzy jest miejscem zerowym, no to f od trzy będzie równe zero oczywiście. Więc przepisujemy nasz wzór, podstawiając trzy za x No i co by było wtedy wynikiem? Oczywiście zero, bo trzy to miejsce zerowe. Tak, czyli przepisałem cały wzór, tylko podstawiłem za x trzy, no i wynikiem ma być zero. Czyli minus sześć plus m plus siedem to zero, czyli m byłoby równe minus jeden, to by było nasze m. No i podstawmy sobie, czyli nasze f od x to jest minus dwa x, no i za m leci minus jeden, czyli minus dwa x plus sześć. No to widać, że trzy byłoby miejscem zerowym, tak? Proste o tych równaniach są równoległe, wyznacz m. No jak są równoległe, to znaczy, że przy x musi stać to samo, czyli a musi być równe. W tym pierwszym a to dwa, a w tym drugim a to cały nawias trzy minus m. Czyli nasze dwa musi być równe temu trzy minus m. Czyli musimy porównać dwa do tego nawiasu trzy minus m. Czyli minus jeden równa się minus m, czyli jeden to m, czyli nasze m to jeden. To nawet widać, wystarczy sobie, jakbyś miał odpowiedzi A, B, C, D, podstawiać te m tutaj i patrzeć, kiedy wyjdzie to samo, tak? Dwójka przy tym x, tak samo jak tu. Wystarczy znać zasadę, tak? Jak są równoległe, to przy x stoi to samo. No i absolutnie to samo. Kiedy ona jest rosnąca? No to, co stoi przy x, musi być dodatnie, więc piszemy, że m minus dwa, bo to stoi przy x, cały nawias, większy od zera, czyli m większe od dwóch. Odpowiedź A. Jak nie wiesz, o co chodzi, to odsyłam do lekcji o nierównościach liniowych. Okej, takie to łatwe, że zróbmy kilka naraz. Liczba jeden jest miejscem zerowym tej funkcji, wyznacz m. Czyli jak sobie za x stawię jedyneczkę, no to wynik z całego równania to będzie zero, bo jedynka to miejsce zerowe. Nawias sobie mnożę przez jeden i jedynkę przerzucam na prawo, czyli minus m to minus trzy, czyli m to trzy, koniec. Na wykresie takiej funkcji leży punkt taki. No, tak jak mówiłem, podstawiamy punkt od razu. M minus jeden razy tamta piąteczka podstawiona za x plus trzy równa się minus dwa. Mnożymy nawias, czyli pięć m, odjąć pięć plus trzy równa się minus dwa, czyli pięć m równa się zero. O, wychodzi, że m to zero, to też jest dobry wynik. Jak sobie podstawisz do tego wzoru za m zero, to jaka tam funkcja wyjdzie? No, wyjdzie funkcja minus x plus trzy. No to faktycznie pięć minus dwa by należało. Ta funkcja liniowa jest rosnąca, gdy, no bardzo proste, m plus dwa większe od zera, czyli m większe od minus dwa, wtedy byłaby rosnąca. Pamiętajcie, co jest bardzo ważne, że nie bierzemy tutaj pod uwagę w tych zadaniach z rosnąca, malejąca m, który stoi tu. Bierzemy pod uwagę tylko to, co stoi przy x, tak? Bo to definiuje, czy jest rosnąca, malejąca, czy stała. A teraz zapraszam na trudniejsze zadania w kolejnej części.